I've been awake, feels like several days. Minute handles turning, I'm just standing still.
Takie kociaczki są szalenie ze sobą zżyte. Już nawet nie o to chodzi, że się bawią, bo one są jeszcze za małe na to, że się bawić, ale przytulają się, wzajemnie się oblizują, tak jakby trochę całują.
I couldn't help hand that I was dealt when life carried you away. Sometimes I can't see very far, but I keep going.
Generalnie zawsze są razem i w ogóle się od siebie nie oddalają. Oczywiście łażą po sobie, ale zawsze są w kupie.
Now I don't know where all I know is
Jeszcze się nie poruszają swobodnie. Dodatkowo, tak jak małe dzieci, bardzo dużo śpią i zaczynają pomalutku interesować się światem zewnętrznym, ale to jest taki proces, który potrwa dobre kilka dni.
it'll be when the sun is shining. Hold tight, the world will turn around again tonight. Made up my mind not to waste my time wishing things were different or hiding from the pain. Why not embrace the inevitable ways? Life shows us we're only here for today. 'Cause sometimes I don't know the point, but the point's not knowing. It's having faith, and faith can get me where I'm going. It'll be alright in the morning. Gonna open my eyes and see the light. It'll be alright when the sun is shining. Hold tight, the world will turn around again tonight. I cried so hard, I almost gave,
A ty, ostatni zagubiony, wędruj do mamy.
but in the dark, I swear I heard you whispering,
Gapula jesteś, szukaj mamy. Gdzie mama?
it'll be alright in the morning. I'm gonna open my eyes and see the light. It'll be alright when the sun is shining. Hold tight, the world will turn around. It'll be alright. Oh, In the morning, I'm gonna open my eyes and see the light. It'll be alright when the sun is shining. Oh, take the world.